Z nami już Bartłomiej Kaczmarek, specjalista do spraw LinkedIn. Chociaż myśmy tutaj przed chwilą debatowali LinkedIn czy LinkedIn.
LinkedIn. Myślę, że po prostu mówmy tak, jak nam wygodnie po polsku. Tak, tak.
Skąd taka, tutaj zażartujemy, wąska specjalizacja?
Wąska? Nie, już dzisiaj nie wąska. Nie, nie, nie. Konto na LinkedInie już mają w Polsce miliony ludzi i to już nie jest wąska specjalizacja. LinkedIn jest naprawdę świetnym miejscem dla wszystkich, którzy są aktywni zawodowo i którzy myślą o tym, aby rozwijać swoją karierę. Więc Polaków, którzy coś takiego robią, jest miliony. To jest jedno z social mediów, które rozwija się świetnie, rozwija się coraz bardziej i coraz więcej korzyści może nam dać. Więc nie, specjalizacja nie jest już wąska.
Tutaj właśnie rozpoczęliśmy od żartu. Dla kogo jest ten portal społecznościowy? Bo gdzieś, jeżeli słyszymy pierwszy raz o takim portalu jak LinkedIn, no to słyszymy, to jest taki Facebook dla biznesu.
Dokładnie tak. Tak jak powiedziałem przed sekundką, jest to w sumie dla wszystkich Polaków, którzy są aktywni zawodowo i którzy myślą o tym, aby rozwijać swoją karierę. Ja natomiast w swojej pracy gdzieś tam specjalizuję się najbardziej w pomocy przedsiębiorcom, czyli tym, którzy prowadzą działalność gospodarczą i tutaj można powiedzieć o takich najważniejszych aspektach, czyli o zwiększeniu sprzedaży przede wszystkim, o tym, że dzięki LinkedIn można rekrutować super specjalistów w odrobinę niekonwencjonalny sposób, trochę szybciej, trochę lepiej, trochę dokładniej. No i LinkedIn daje niesamowitą możliwość budowania bardzo silnego brandingu firmy. To jest przesuper narzędzie w gronie biznesowym, nie tak jak na Facebooku, także tak można to scharakteryzować.
No i tutaj właśnie zaczyna się temat trudny, ponieważ treści na LinkedInie są nieco bardziej skomplikowane niż te, które wrzucamy na Facebooka, czy na przykład zdjęcie, które no też się trzeba natrudzić, nie powiem, żeby na Instagramie coś dobrze wyglądało, natomiast no jednak te treści na LinkedInie są inne. Jakie?
To zależy oczywiście od tego, co chcemy osiągnąć, no bo to zależy, jaką mamy strategię. Czy chcielibyśmy kogoś zatrudnić i pokazać, jaka nasza firma jest super, że mamy owocowy czwartek, że mamy super zespół, że ludzie z naszego teamu awansują, że prowadzimy szkolenia. Pokazujemy oczywiście tego typu treści, jeżeli chcemy zatrudniać. Jeżeli chcielibyśmy szukać klientów, no to na pewno warto pokazywać realizacje, które wykonaliśmy, które wykonała nasza firma. Co udało nam się osiągnąć? Super byłoby, gdybyśmy pokazywali czy przedstawiali też kompetencje naszych pracowników, że mamy wykwalifikowaną kadrę, że oni są naprawdę najlepsi w tych rozwiązaniach, które my dostarczamy. No i na pewno super byłoby pokazywać dobre opinie zadowolonych klientów.
Więc myślę, że odpowiedź zależy od tego, jaki scenariusz chcemy realizować i co chcielibyśmy osiągnąć. Wtedy te treści po prostu powinny być do tego dopasowane.
A dlaczego, ja tutaj wejdę w słowo, powinniśmy jednak nie próbować tego robić sami, a zaufać specjalistom?
LinkedIn jest platformą dosyć nieintuicyjną, przyznam szczerze, i można na niej popełnić bardzo wiele błędów lub, jak obserwuję, tak jak klienci się gdzieś tam do nas zwracają, bardzo dużo działań angażują ileś czasu, a nie osiągają niestety tych wyników czy tych efektów, które by chcieli. No i tu można powiedzieć, że specjalizacja faktycznie jest trochę wąska, no bo już kilka lat jakby działając w iluś tam branżach jestem w stanie podpowiedzieć, może nie triki, ale dobrze działające struktury działania, czy całe plany marketingowe, które na przestrzeni miesiąca, dwóch, trzech dadzą takie rezultaty, jakie byśmy chcieli. I one nie zawsze są takie najbardziej oczywiste, bo ich się nie da tak przenieść bezpośrednio z Instagrama czy z Facebooka. Kilka lat doświadczenia jednak robi swoje, a poza tym wielość branż, które miałem przyjemność i ja, i moja agencja marketingowa obsługiwać, no może po prostu pomóc osiągnąć te efekty szybciej, sprawniej i bez jakichś pomyłek wizerunkowych dla firmy.
No właśnie, przedstawiciele jakich branż powinni obowiązkowo zameldować się na LinkedInie?
To jest bardzo trudne pytanie, bo i ci na pewno, którzy są tacy oczywiści, których znamy i którzy wiemy, to na pewno tak, natomiast dla nich konkurencja jest już dosyć duża. I tutaj można powiedzieć dziś o deweloperach, o osobach zajmujących się pośrednictwem nieruchomości, o osobach zajmujących się ubezpieczeniami. Oczywiście jest to dla nich świetny portal, niemniej ogromne korporacje, firmy zatrudniające 100, 200, 300, nawet 1000 pracowników także mają świetne narzędzia na LinkedInie do tego, aby działać, pokazywać się w świetny sposób, przyciągać właśnie pracowników, zwiększać sprzedaż, no i budować ten silny branding firmy. Więc to na pewno tak. Jeżeli zaś prowadzimy jakąś bardzo wąską działalność, jakąś zupełną nowinkę, to też super, bo wtedy mamy mniejszą konkurencję. No i możemy pokazywać coś zupełnie, co jest wow i to z reguły cieszy się jakimś mega w ogóle wtedy już powodzeniem. Więc tak jak powiedziałem, w zasadzie chyba wszyscy.
No właśnie, <laughs> chyba wszyscy. Natomiast jeszcze o tych treściach chciałam porozmawiać, bo tutaj trochę jest chyba tak, że chcemy mieć dużo obserwujących, tak? A żeby nas ludzie obserwowali, to nie tylko te realizacje, nie tylko opinie, no bo wtedy nie jest to jakby tak na stałe interesujące dla naszych potencjalnych klientów. Trzeba dawać jakąś wartość, tak? I tu się chyba zaczyna zabawa, żeby, no właśnie.
Tak, zdecydowanie tak. Przemyślenie dobrego planu marketingowego jest na pewno trudne i nierzadko wymaga N godzin poświęconych, by sprawdzić, do jakiej grupy docelowej my w ogóle mówimy, co tą grupę docelową interesuje, jakie problemy chcielibyśmy dla nich rozwiązywać, jak to przedstawić, żeby to było dla nich angażujące.
Widziałem już niejednokrotnie, gdzie ktoś miał grupę docelową, bo dodam, że na LinkedInie można mieć grupę docelową nawet 30 tysięcy osób. I ktoś miał blisko tego limitu, ale to była tak rozproszona grupa, że nie dało się nic sprzedać i nie dało się jakby z tej grupy nic ciekawego wyciągnąć. Więc warto na pewno wiedzieć, do kogo mówimy, taką grupę zbudować, a później dopiero publikować treści, które są dla tych ludzi ciekawe, interesujące, wartościowe i które, no właśnie tak jak powiedziałaś dokładnie, dają im jakąś wartość.
A w jakiej formie powinniśmy publikować te treści? To powinien być tekst, wideo, może zdjęcie?
Jest wiele możliwości i z tego też warto korzystać. Na LinkedInie oczywiście najbardziej standardowym formą posta jest tekst ze zdjęciem, ale mamy też możliwość, co ciekawe, czego nie mamy nigdzie indziej, zamieszczać PDF-y w formie karuzel. I to może być na przykład jakieś zestawienie finansowe, to może być jakaś prezentacja, którą możemy udostępnić, to może być prezentacja handlowa. To jest bardzo fajne, bo slajdy są przerzucane jednym kliknięciem i może być ich dowolna ilość. Możemy oczywiście zamieszczać także materiały wideo. I to już wedle uznania, w zależności od tego, jak nasza grupa docelowa reaguje, czy lepiej na wideo, czy lepiej na zdjęcia, czy lepiej właśnie na takie karuzele, to już musimy potestować. To już w każdej branży wygląda troszeczkę inaczej. Na pewno warto testować, to zachęcam do tego.
Brzmi jak wielogodzinne <laughs> starania i prace. Także no, jeśli widzowie nie znajdą czasu, to myślę, że wiadomo, do kogo się zwrócić, <laughs> bo
Do kogo trzeba uderzyć?
Tak, będzie mi bardzo miło.
jest to naprawdę ogrom pracy. Te karuzele, musimy to przetestować, te karuzele, PDF-y.
Pomyślimy. A to, co też ważne, to chyba to, że na LinkedIn zanikają wszelkiego rodzaju granice, bo tam gdzieś nawet tekst, gdzie jest opublikowany w języku polskim, bardzo łatwo możemy znaleźć tłumaczenie tego tekstu, nawet go przekonwertować na inny język. Co więcej, tak naprawdę jedno kliknięcie czy dwa dzielą nas od tego, żeby napisać do osoby z drugiej strony świata i zapytać się, czy nie ma jakiegoś pola do współpracy.
Dokładnie tak. To jest niesamowite, że możemy właśnie zapytać kogoś z drugiej strony świata i zapytać, czy nie możemy mu jakoś pomóc, czyli zaoferować na przykład swoich usług. To jest świetne. Natomiast z tym tłumaczeniem może doprecyzuję. Konto na LinkedInie, pierwsza nasza tablica to jest coś na kształt CV. My je oczywiście możemy odrobinę modyfikować, natomiast jest to forma CV i możemy posiadać to CV w wielu językach. I jeżeli ktoś wejdzie, kto ma ustawiony język angielski na przykład jako swój język, to jemu nasze to CV, czyli ta nasza pierwsza strona wyświetli się po angielsku. Więc jeżeli dostarczamy produkt, rozwiązania czy usługi, które mogą być dostarczane w łatwy sposób, nie wiem, choćby do Korei, do Anglii, gdziekolwiek, to warto zrobić tą właśnie pierwszą tablicę, tą pierwszą stronę w tym języku, w którym możemy to dostarczyć, no i szukać tam klientów po prostu.
Natomiast o wszystkich zaletach LinkedIn napisałem na swojej stronie linkedindlafirm.pl i tam w najnowszym artykule jest aż 9 takich bardzo, bardzo mocnych punktów, dlaczego warto założyć LinkedIn w firmie.
Na pewno przewagą tego portalu jest to, że pisząc do kogoś, znaczy możemy wyszukiwać po zawodach, tak? Po stanowiskach, bo oczywiście większość ma zapisane, tak, w swoim portfolio, czym się zajmowało, czym się zajmuje i to jest chyba ta spora przewaga dla biznesu.
Tak, zdecydowanie tak. Żaden inny portal społecznościowy nie określa, czy nie daje możliwości określenia, czym się zajmujemy i jak przebiegała nasza kariera. I jeżeli mamy dobrze uzupełniony nagłówek, to wpisując na przykład specjalista do spraw LinkedIn, czy redaktor, czy kucharz, właśnie możemy znaleźć te osoby, które się tym zajmują. I LinkedIn na początku też podpowiada nam osoby, które są w pewien sposób z nami związane, czyli takie, z którymi mamy na przykład jednego wspólnego znajomego, bądź więcej wspólnych kontaktów. W ten sposób możemy szybko nawiązać kontakt z osobami, no, które nas po prostu interesują. I to może być nie tylko rekrutacja pracowników, ale może być też właśnie znalezienie kontrahenta, czy kogoś, kto może nam coś po prostu dostarczyć.
Brzmi interesująco.
Wiemy już chyba wszystko.
LinkedIn dla firm.pl, tak? Dobrze zapamiętałam.
Tak, linkedindlafirm.pl. Zapraszam serdecznie.
Bartłomiej Kaczmarek, wielkie dzięki za przyjęcie zaproszenia do naszego studia. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy nieraz. My musimy trochę popracować nad naszymi profilami. <laughs>
Spotkamy się na pewno na LinkedInie. <laughs> Nie raz.
Więc do zobaczenia na LinkedIn. Będziemy się tam spotykać.